Bugi, masz wszędzie to podwórko, jak coś, jak tylko ten pantera, nie wiem, biegać czy coś.
No, Bugi wypierdalaj za drzwi.
Nie, no kurwa mać, no.
A weź.
Dobra, i tak zrazu Marson w drzwiach.
Są te okularki.
Dobra, stój tam w drzwiach na razie. Podszedł do mnie.
Będę patrzał, jak się masturbujesz.
Wszedł. Czekaj, dam jeszcze wstać. Kurwa mać.
No Natasza, kurwa, wypierdalaj z kadru.
Widzowie, mamma mia! Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops, ale co to w sumie jest Letyshops? Letyshops to serwis cashback, który pozwala wam zaoszczędzić pieniądze na wydawaniu na zakupach online. Za każdy zakup w serwisie sklepy płacą prowizję za reklamy, a Letyshops dzieli się tą prowizją z wami w postaci cashbacku. Czyli masz pieniądze, wydajesz pieniądze, dostajesz pieniądze, czaisz? I nie są to jakieś zniżki czy bony, to są po prostu prawdziwe pieniądze, które możecie sobie wpłacić na konto bankowe czy PayPal. Sklep zarabia, Letyshops zarabia, ty zarabiasz. Wszyscy są szczęśliwi. Wszyscy są szczęśliwi. Bardzo łatwa rejestracja, wpisujesz maila, hasło i to tyle. Można też przez Facebooka czy Google'a. Potwierdzasz maila, żeby dostawać kody promocyjne czy informacje o najlepszych ofertach i to tyle. Jak działa sam serwis? Wybierasz kategorię, sklep i kupujesz. Nic więcej. Samo Letyshops współpracuje z ponad 3000 sklepów, a co 2-3 dni pojawia się podwyższony cashback razy 5 czy razy 10. A że teraz zbliżają się walentynki, to drogie panie, jeżeli wasz facet jest gamerem, możecie wejść w kategorię elektronika, wybrać jakiś sklep z elektroniką i dostać jeszcze zwrot gotówki za zakup jakiejś gry czy konsoli. Natomiast panowie, jeżeli wasze panie nie podzielają waszego zainteresowania, zawsze możecie wejść w odzież i obuwie i zakupić im jakąś piękną biżuterię. Oczywiście ze zwrotem gotówki. Szkoda, że ja mam tylko partnera, a nie partnerkę. A jeżeli macie słabą pamięć, albo chcecie dostawać powiadomienia o możliwym cashbacku na każdej stronie, gdzie kupujecie, zainstalujcie sobie wtyczkę, która zawsze jest podana na dole strony, dodajcie to sobie jako rozszerzenie do przeglądarki i gotowe. Teraz robiąc zakupy dostaniecie powiadomienie o możliwym cashbacku. Zachęcam też do wejścia w link podany w opisie, tam na dole, tam. Styczeń nie rozpieszczy na YouTubie, wiecie. A teraz wracamy do materiału. Kurwa mać, kto wszedł teraz? <laughs> Kurwa mać, Bugi!
Kurwa.
Dobry, dobry.
A ja takie, kurwa, to był sygnał? <laughs> Co jest, kurwa? Widziałem, jak się masturbujesz.
Jarvis, wypierdalaj.
Au.
A! Peter, co ty robisz?
Co?
Co ty robisz? Kurna, a, Jezu, nie wchodź tam, Natasza, nie wchodź tam, Natasza, nie wchodź tam, nie.
Kurwa, daj mi cel. No. Dlatego celuję, no! Chciałbym wyszczać.
Natasza, co ty robisz? Zostaw go! <laughs> Jarvis, przestań!
Ciebie też widziałem.
Umyj ręce, zboczeńcu! Co ty robisz tam?
Jestem z Wakandy.
Pierdolę.
Siema, Pantera! Co tam?
Sia, wbijaj, na bombę.
Na bombę? Hup.
<laughs> Jak coś tam upadło?
Połamany.
To było moje kolano.
Ja lecę na bombę.
Kurna, czy wy możecie? Jarvis, nie wchodź nawet tam, nie wchodź, Jarvis, nie, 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 nie wchodź, nie będę ci potem naprawiał. Cofnij się. Jarvis, do domu, powiedziałem, won.
Jarvis, chodź.
Jarvis, do domu.
Chodź, Jarvis, chodź, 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 Jarvis.
Nie wchodź, nie wchodź, bo będzie zwarcie.
Chodź.
Nie,
Chodź, Jarvis.
Do niego trzeba
Okej,
nie mamy
komendantem.
Chodź, chodź,
Jarvis.
pieniędzy, nie mamy pieniędzy na
Jarvis.
Idź do domu.
naprawę. Do domu! Zebranie, szybko, chodźcie, lecimy.
No to do basenu mieliśmy.
Nie, zebranie w domu, ruszcie dupę.
No nawet nie da.
A, dobra.
Chodźcie, potem, potem.
A masz może ręcznik?
W domu jest, chodź.
Czekaj, ja cię otrzepię, chodź, chodź.
O kurwa.
Kurwa mać.
Przepnął.
Tam wracam w takim razie.
<laughs> Ciebie też, Pantera? Wyczesać?
Oj tak.
No.
Jarvis, co to jest?
Ładowanie w toku.
Myślę, że to jest herbata, guys, poczęstujcie się, może Jarvis jakoś dobro przygotował. Nasze zdrowie, bo uratowaliśmy kolejny raz ziemię, nasze zdrowie.
Pa, co robię.
Co ty robisz?
Jestem magikiem.
Magia. Podrzucamy, łapiemy w powietrzu.
Pa, widziałeś?
Uuu.
Jak się napił, ty! Od razu.
Czekaj, powtórka, teraz będzie lepiej jeszcze.
Ja pierdolę. Gdybym miał więcej miejsca w pokoju, ten...
Myślałem, że gdybym miał więcej IQ, to bym tak nie robił pewnie.
<laughs> Jarvis, może ty też chcesz herbatki?
To skurwie.
Nie dawaj już robotowi herbaty, porąbało cię!
Weź go na Olimp, zobacz, jak biedy...
Nie, zostaw go! Jarvis, zejdź ze stołu! Jak cię tata uczył, zejdź ze stołu!
To nie stół, to kontuar.
Masz, Jarvis.
Jakie macie teraz plany w ogóle na przyszłość? Co teraz chcecie robić w ogóle w życiu?
Idź na imprezę!
Ja wracam na Wakandę.
Zjadłabym pączka.
Pączki.
Ale mi chodziło o plany w waszym życiu, życiowe, jakie macie plany teraz.
Peter, mówię, że lecisz ze mną na Wakandę.
Ja donaty. Dobra, wybierzemy się tam.
Idziemy.
Teraz?
Nara.
Gdzie ty idziesz?
Na Wakandę.
Tędy.
My potrzebujemy tu się zjednoczyć, halo, gdzie wy idziecie?
Tam jest wyjście! Bugi!
No to co wy robicie? Pytam się, jakie macie plany, gdzie wy idziecie?
No.
A.
Jarvis, do pokoju powiedziałem. Macie super moce, ratujecie ludzkość i chcecie otworzyć pączkarnię i motocykle.
Nie, ja nie mam. Bo moją super siłą jest uszczęśliwianie ludzi.
Woo!
Ja pierdolę. Pantera, jaki masz plan?
Stanąć trochę wstydzić.
Co się dzieje, Pantera?
Chcę zwiedzać świat. Albo nie. Pierdolę.
<laughs> Jarvis!
No tu jest.
Tu siedzi.
Chodź tam, co? Czy ja zwariowałem? Czy po prostu jestem z debilami teraz? A, okej, nieważne. Ale po co wam pączkarnia?
Donatów nie...
Macie supermoce!
Wszyscy lubią pączki.
Uratowaliście świat, jesteście znani jako superbohaterowie. Chcecie teraz iść jako na pączki? Chcecie robić pączkarnię? To o to wam chodzi w życiu?
Ktoś musi uratować brzuszki i podniebienia ludzi jeszcze teraz.
Czy to jest kurwa jakiś familikon? Co wy odpierdalacie?
Właśnie.
Jarvis, co ty o tym sądzisz? Kurwa, gdzie on poszedł znowu? Jarvis! Co ty <laughs> tam robisz teraz? <laughs> Co sądzisz o tym pomyśle?
Do pizdy.
No właśnie, widzicie?
Ej, wyobraź sobie
On jest robotem! On nie je pączków.
To jest moje dziecko!
pączka.
Nie mów tak, to jest moje dziecko!
On nie je pączków.
Chodź, chodź. Jesteś
Jarvis, ale wiesz, że...
Tato, kiedy zostanę chłopcem?
piękny, piękny jesteś, piękny jesteś. Nie zadawaj takich pytań, idź do pokoju.
Jarvis, wiesz, że to tak naprawdę nie jest 100% robot?
Nie, przestań! Nie mów tak nawet, przestań tak mówić. Nie, Jarvis do pokoju, już.
Czy ja jestem adoptowany?
Nie, nie jesteś, do pokoju. Nie mów takich rzeczy, jesteś za młody. Do pokoju.
Tato,
Jesteś świetnym robotem. Nieważne, kto jest twoim prawdziwym ojcem. Nieważne, w jakim...
Adoptowanym, ale świetnie.
ja spierdalam.
<laughs> Jarvis, gdzie ty leziesz?
Nie jesteś moim ojcem.
Oni tak powiedzieli, to nie musisz tak uważać. Chodź tutaj, wracaj, dam ci oleju. Chodź, Jarvis.
Olej.
Tony!
<laughs> Wracając do waszego pomysłu, według mnie jest beznadziejny, ale jeżeli zainwestujemy w to czas, pieniądze, to może się coś z tego opłaci. Tylko potrzebujemy pewno pomocy.
No po
Jarvis myślę, żeby nam pomógł nieźle jako komputer i księgowy, i w sumie... Nie patrzmy lepiej na to, teraz tam musi pewnie wydoić olej.
3/4 roboty. Do herbaty?
<laughs> Ty, to dla tych herbaty, co piliśmy!
Pomocy.
Teraz cię wyłączę i teraz pójdziesz spać, czekaj.
Tato.
Ja bym osobiście poszedł do jakiejś pączkarni, spróbował najpierw tych pączków, zobaczyć, co w ogóle opłaca i dopiero potem to otwierał. Nie wiem, co o tym sądzicie, według mnie lepiej spróbować, niż to rozakładać.
A niech mu będzie.
Co ty na tym sądzisz, Pantera?
Co?
Jarvis? Wiem, że mnie teraz mnie nie słyszysz, kochanie, ale zostajesz teraz tutaj w domku, rozumiesz? Odpoczywaj sobie teraz, a potem do ciebie tata wróci, rozumiesz? No, dobra.
Kierunek Ziemia. Cel Avengersi. <laughs> Zniszczę ich wszystkich. Kto do mnie dzwoni o tej porze?
O, siema Bob, to ja dzwonię do ciebie generalnie, bo słyszałem, że chcesz przejąć moją planetę.
No, planowałem atak na Ziemię, bo przez Avengersów straciłem moje piękne nóżki. Tańczyłem w balecie. I co teraz? Nie mogę tańczyć.
Bob, nie interesuje mnie, co ty sobie chcesz. Ja chcę tak, że to jest moja planeta, więc ty się od niej odpierdol.
Ale...
Nie ma dyskusji, Bob.
Bobby.
Bob, trzymaj się, na razie.
Kurwa, masz taki dobry plan miałem.
Co oni tu mają takiego ciekawego, że coś takiego otwierać? No co takiego mają ciekawego, no?
No zobacz, jakie to piękne wszystko.
No, patrz, jaki dobry...
A bez mleka.
Brązowy.
Jezusie! Co jest?
Wow, co jest? Halo!
Płyp, płyp. O, witam, dzień dobry,
Czekać.
Dzień
pracuję.
O, już pan pracuje.
dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Polska to pracuje, nie?
To prawda.
Była nudle jest bez mleka?
Jak nudle z mlekiem mogą być? O, to ciepłe dzisiaj jest strasznie, gorące.
Śmietnik panu przeszkadza, bo pan dmuchnąć nie może.
O, to się pali!
Podmuchaj. Spider. Tony.
Czy to się w ogóle opłaca dla pana, taki biznes?
Dobre?
Bardzo się opłaca.
O.
Co pan z tego ma tutaj?
Donaty.
Mogę was na chwilę prosić? To jest popierdolony pomysł. Gość ma na głowie śmietnik.
Pewnie się wstydzi, bo ma
Ja mam pomysł.
Może nie ma pieniędzy, dlatego nosi na śmietnik.
twarz jakąś. No zobacz, jak z pasją to robi.
Jak wcina.
Nie zwróci nam się to ani trochę.
Przepraszam, ile pan zarabia?
Słuchałem, promocję robię, pan poczeka.
Dobrze, dobrze, dobrze.
O, widzicie? Właśnie, promocję robi. Ciekawe dlaczego.
Promocję, bo
Może dlatego, że nic nie idzie.
Więc powodzi mu się, skoro promocję robi.
powodzi mu się, tak.
Stać go na promocję.
Robi promocję. A, 50% drożej.
Tym bardziej, widzicie?
Ej, ej.
Lansować go pączkiem.
Halo? Halo? Halo, Jarvis, co tam trzeba? Co się stało?
Halo, panie Stark, nastąpił atak.
Jaki atak? Gdzie?
Przyleciał jakiś statek.
Ale gdzie? Nowy Jork?
Nie.
Nie wiem, Oklahoma?
Nie.
Las Vegas? Cokolwiek?
Też nie, panie Stark.
To gdzie? Mów, Jarvis, szybciej.
Atak nastąpił w Wałbrzychu.
Ja pierdolę. Dobra, Jarvis, zaraz będziemy. Trzymaj się tam. I siedź grzecznie w domu.
Tak jest, panie Stark. Siedzę grzecznie w domu, poleruję gwint.
Cieszę się, cieszę się. Nie poleruj gwintu, nie! Ważna akcja, ważna akcja. Lecimy do Wałbrzycha.
Teraz?
Teraz coś przyleciało.
No czekaj, zjemy
Ruszajcie się.
Okej.
makaroni.
Zostaw te makaroni! Zostaw to, wywal!
No daj!
Zostawiam.
Wywal te makaroni!
Jeszcze raz, jeszcze...
Ale co z pieniędzmi? Za to trzeba zapłacić wszystko. A może ja będę wstawiał mandaty policjantom?
Kurwa, nie.
A, 500 zł za złe parkowanie.
Kurna.
Tutaj byś się mógł Marson schować.
500 zł za złe parkowanie. O, siema. No ej, no złoczyńca. Co jest gorsze od mandatu? Sąd. A.
Tam coś jest, tam coś jest.
Halo?
I cyk, 500 zł za złe parkowanie.
Dzień dobry.
Siema.
Co się tu dzieje? Pan potrzebuje pomocy?
Tak, potrzebuję pomocy. Nie, to wy potrzebujecie pomocy. Pajęczarz do szeregu.
Czemu potrzebujemy pomocy?
Nie, poczekaj, złaź na dół. Mówię.
Nie ściągniesz mnie żywcem!
Złaź, no weź, proszę.
No dobra.
Przepraszam, kim pan jest?
Przyleciałem na tę planetę, żeby was zniszczyć.
Słyszeliście, guys?
Wszystkich co do jednego.
<laughs> Guys, słyszeliście?
Raz, dwa, trzy,
Słyszeliście, guys? Go? <laughs> Przyleciał nas zniszczyć.
cztery.
Taki niski?
<laughs> Czekaj, pokaż, chodź tu zobacz.
Czekaj.
Zobacz, jaki niski pan, zobacz, taki niziutki.
Nie! Nie dotykaj mnie, ja jestem zły, bardzo zły. O, jestem bardzo zły. Idź się ode mnie.
O, jaki czekaj, nie
Spokojnie, spokojnie.
Chcesz poczuć gniew?
podchodź, bo cię ugryzie, Natasza.
Uważaj, bo zaraz tupnie
Chcesz
Nie podchodź, nie
nóżką jeszcze.
poczuć gniew?
podchodź, bo cię ugryzie, nie podchodź, bo cię ugryzie.
This is not even my final form.
<laughs> Gdzie są wszyscy ludzie?
Tu było trzech, tam jest jakiś urząd skarbowy
Aha.
A gdzie oni teraz są?
i ludzie w poczcie czekali na kolejkę, bo święta, a nie, to już po świętach.
Aha. No i co pan z nimi zrobił?
Nie, coś wysyłaj, słucham?
Co pan z nimi zrobił?
No właśnie tu w ogóle ludzi nie ma, gdzie oni są?
No nic, czekają cały czas w kolejce są.
A, okej, spoko.
A, no.
Czyli coś nic nie dzieje, czyli możemy iść sobie, tak?
No.
W sumie. I to tyle w sumie z akcji.
Nie, no, ja przejmuję to miasto.
Ty przejmujesz, ty przejmujesz.
Nie możesz. Nie,
Ja przejmuję!
Widzisz swój wzrost?
Ja przejmuję!
Ty widzisz swój wzrost? Widzisz swój wzrost?
Ja przejmuję, powiedziałem!
Zobacz, zobacz, zobacz. Jesteś mi do klatki, może do brzucha. Zobacz, jaki jesteś niziutki, zobacz.
Nóżka mi się
słuchaj, jemu kaptur zasłania, on nie widzi.
Zobacz, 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 zobacz.
Gdzie jest twoja mama?
Jemu kaptur...
Guys. O kurwa. Co to kurna jest? Widzieliście, że takie coś będzie?
No jakoś teraz...
Się teraz właśnie stałeś.
Spójrzcie na prawdziwego Adonisa żab.
<laughs>
Widzieliście kiedyś takie mięśnie?
Kurwa, ja to będę musiał blurować, człowieku, ja pierniczę, weź to schowaj trochę, kurna.
Triceps, biceps.
Mogę dotknąć twoich żabich łóżek?
Co ty robisz? No tykaj go, skąd wiesz jakiej jest planety?
No.
Zostaw go.
Posłuchaj się, kolegi, no gdzie ty będziesz mnie dotykał?
Nie otykaj go.
No, że miasto przejąć, coś
A ja mogę?
Nie, zostaw go, Natasza!
takiego?
Nie no, pani może, śmiało.
Przepraszam.
Nie, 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 zostaw, zostaw.
Dobra, dobra, kurwa, chodźcie napierdalać.
Chcesz walczyć?
No kurna, co jest?
O kurwa, on ma on ma broń!
No,
Odsuńcie się ode mnie! Ja pierdolę, ja mam coś takiego, ale jazda.
Nic nam nie zrobi, że jest i tak za niziutki jeszcze, wiesz, na nasze moce to jeszcze... Aaaa!
Giń, pajęczarzu!
Nie! Zostaw go!
Pantera! Nie! Pantera!
Teraz wszyscy zginiecie. Obrócisz się tak w moją stronę, ja powiem: widziałem, jak się masturbujesz. <laughs> Halo, Bob, jesteś tu? Nie, kurwa, nie mam. Dobra. Dawid, ty kurwo jebana, zostaw moją ziemię w spokoju.
Ty kutasie.
Marson, ty mi chcesz go wbić całego, kurwa, czy do połowy, tak?
Kurwa,
Możesz
Nie, jak
gardło ci go włożę, kurwa,
wleciał we mnie.
to brzmi?
głębokie gardło ci odpierdolę, nie?
Jak to brzmi?
Przebiję go, kurwa, górą, tak o. I ci odbytem wyjdzie, tak na bok.
Dobra, wypierdalaj tam.
Jak to brzmi?
Zróbmy to!